Cześć, w dzisiejszym odcinku chciałbym wam nagrać o Carrionerze, bo odkryłem prawdę, że on taki prawdomówny i nie jest, jest i się myli. Na start kwestia multikont. Kiedyś jak byłem na serwerze Carrionera, to Michał wypuścił trzeci odcinek filmu o nim i wtedy wielu ludzi, w tym Oksaba, co istotne, zauważyło, że Carrioner się dziwnie zachował i rozmawiał o tym, jak też o tym rozmawiałem i na początku uwierzyłem, że to prawda. Oksaba mówił mi, by nie rozmawiać na ten temat na czacie i lepiej być cicho. A potem jak Carrioner zaczął kłamać, z, że to nie on, tylko Aksaba zaczął tak samo gadać, a wiedział, że to jego konta. Tak samo Red Neville i Carrioner gadali, że nie jesteśmy ich widzami, bo się nie udzielamy, ale mnie zbanował z serwera Discord po tym jak z dobry rok się udzielałem, a Faggoda Renvi zbanował, a Carrioner potem mówił, że się nie udziela. A jak się, się miał udzielać, co? Carrioner też obraża każdego, kto się z nim choć trochę nie zgodzi. Napisz coś na czacie, co nie zgadza się z nim i już grozi banem. A on jeszcze tak chce, gdyby każdy się z nim zgadzał, że wyzywał nieraz innych redpilowców, nawet Pawła druga strona medalu, bo zrobił przyczep Romana Warszawskiego, bo się, bo mówił o wiary i depresji. Szarpankiego wyzywał od Black Pili, a ja rozmawiałem z prawdziwymi redpilowcami i on sam nie może być, a dokładniej Red Pill Red i trochę Black Pill, i mówili, że gada jak Black Pillowie incele, ale zamiast Hameit to smarczyca szerokokształtna.
Albo w ogóle wyzywa kobiety i to niby dlatego, bo Klaudia Croft zadała ta od jego córki rzuciła, a jakaś Dori nie chciała, więc mu się przyjebało. A on w ogóle mówi, że trzeba mówić językiem faktów i być stabilnym, a jak się z nim tylko nie zgodzisz, to grozi, wyzywa, krzyczy, a wyzywa kobiety, że są emocjonalne. To on się naprawdę zachowuje jak jakaś smarczyca szerokokształtna na niektórych live'ach, a wkurwił mnie, że kłamał na mój temat i tak odkryłem, że kłamie. Najpierw mówił, że jestem fagodem, a potem gadał, ze, że jestem Michawem, gdzie ja nie jestem, ale on tak wmawia swojej widowni, a nie, a oni łykali, yy, łykali, a Fagot da ktoś strollował chyba i on myśli i Carrioner jeszcze wyśmiewał i atakował mnie, to już miałem naprawdę dość. A wtedy Fagot na mnie krzyczał i kazał się zastanowić, co odpierdalam, to się zastanawiałem i już nie trzymam z nim i tyle. A skoro Carrioner się ze mnie śmiał, to ja się, się zmienię z taki, tego ja jakim Red Pillem udawanym jest lepiej oglądać Pawła, druga strona medalu Romana Warszawskiego, Szarpanki z życiem. Musisz wiedzieć, o, wiedzieć. Jeszcze Carrioner poza multikontami swoimi kłamał o tych Michawa, wtedy już jak były rajdy od Nawograna, to Czeczot z Czeczanem rajdowali i rajdowali tak długo, aż ktoś nie dołączył do rajda, jako czarny, biały, bo wtedy się wystraszyli i przestali, bo myśleli, że na Carrionera może pójść, więc ja nie wiem. Za to dwieście multikont też nie jest Michawa i Carrioner kłamie, bo go tak nie lubi i ostatnio nawet pedofilia robił, a Fagot i jeszcze co wysłali do Wograna i Piotrka Parkinga, by psuć mu reputację. Ja jeszcze polecam wam obejrzeć film o Carrionerze od Star Raxy Star, czyli wcześniej Dark Angel. On kiedyś był jak Fagot, ale się ogarnął.